Szanowni parlamentarzyści, czcigodni księża, szanowni zgromadzeni. Tradycyjnie spotykamy się w tym miejscu, aby oddać hołd marszałkowi Józefowi Piłsudskiemu i wszystkim tym, co walczyli o niepodległą Polskę. jedenastego listopada, Święto Niepodległości Państwa Polskiego. Całe pokolenia Polaków przelewały krew na polach bitew. Nasi pradziadowie cierpieli, ginęli w więzieniach i na stokach Cytadeli Warszawskiej. Nie sposób policzyć tych, co złożyli swoje kości w bezimiennych mogiłach. Smutne groby bez nazwiska, nad którymi krzyż połyska, z białej brzozy wyciosany, próchniejący, zapomniany. I wreszcie rok tysiąc dziewięćset osiemnasty, rok doniosłych wydarzeń, rok klęski naszych zaborców i rok nadziei.
Wyruszali w bój, wycichła pieśń. Szli by walczyć o swój dom wśród zielonych pól, o nowy dzień. Jakbyś sprzed lat jak wspomnieć ślad, wraca dziś pamięć o tych, których nie ma. Lecz nie wszystkim pomógł los wrócić z leśnych dróg, wykwitły łzy. W szeregolu biały krzyż nie pamięta już, kto pod nim śpi. Na, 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 na.
Idą, a w słońcu migocze się stal, gdzie zerkają za płota, a oczy ich dumne utkwione są dal. Piechota, ta szara piechota, a oczy ich dumne utkwione są dal. Piechota, ta szara piechota. Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą szary strój. A przed nimi drzewa salutują, bo za naszą Polskę idą w bój. Wojenko, wojenko, cóżeś ty za pani, że za tobą idą, że za tobą idą chłopcy malowani. Że za tobą idą, że za tobą idą chłopcy malowani.
Kładłam ci ja idącemu w bój białą różę na karabin twój. Cóż ci podam, Mój Jasieńku, hej, gdy z wojenki wrócisz do dziewczyny swej.
Cóż ci podam, mój Jasieńku, hej, gdy z wojenki wrócisz do dziewczyny swej.